Cześć drodzy uczniowie! Witamy w 22. odcinku programu Mówimy po polsku, a nie po polskiemu. Dziś podsłuchamy rozmowy naszych kolegów na boisku. Zapraszamy do oglądania.
Jak wam poszła kartkówka z matematyki? Dobrze.
Dobrze.
Mi się wydaje, że jakieś słabo to napisałam.
Ja napisałem wszystkie zadania, ale nie wiem, czy dobrze.
Patrzcie, nowy idzie.
Cześć!
Cześć.
Mam na imię Nowak Andrzej.
Nie mówi się Nowak Andrzej, tylko Andrzej Nowak.
Najpierw się mówi imię, a później nazwisko.
Zupełnie o tym nie wiedziałem. Dzięki, że mi o tym powiedziałeś.
No to gramy w piłkę?
Dobra.
No to zaczynamy grę. Jakbym poszła kartkówka z matematyki? Nie możesz się śmiać!
Cześć drodzy uczniowie! Dziś w 22.
No i...
Miałam mówić witamy, no!